Rozwiąż nierówność kwadratową. X odjąć 3 razy 5 odjąć x jest mniejsze bądź równe 2x odjąć 10. Przepisuję nierówność. X odjąć 3 razy 5 odjąć x jest mniejsze bądź równe 2x odjąć 10. Na początek wymnożę te dwa nawiasy. X razy 5 to jest 5x. X razy minus x to jest minus x kwadrat. Już pierwszy wyraz został wymnożony. Drugi wyraz. Minus 3 razy 5 minus 15. Minus 3 razy minus x plus 3x. Na początek mnożymy te dwa nawiasy, ale przerzucimy jeszcze te dwa wyrazy z prawej strony na lewo. Czyli przerzucamy minus 2x i plus 10 i przepisujemy znak mniejszy bądź równy 0, bo po prawej stronie już nic nie ma. Redukcja wyrazów podobnych. Zaczynamy od x w kwadracie. Jest jeden wyraz, zatem go przepisujemy. Teraz wyrazy z x. 5x, 3x, minus 2x. Sumujemy współczynniki. 5 plus 3 to jest 8 i odjąć 2 to jest 6. Czyli dodać 6x. Liczby są dwie. Minus 15 i plus 10 to jest minus 5. Ma być to mniejsze bądź równe 0. Postać końcowa już do wyznaczenia delty i pierwiastków. Delta. Wzór na deltę. B kwadrat odjąć 4ac. B kwadrat odjąć 4 razy a minus 1 i razy c minus 5. 6 do kwadratu to jest 36. Teraz w tym mnożeniu występują trzy liczby ujemne, a ten wynik końcowy jest ujemny. A 4 razy 1 i razy 5 to jest 20. Czyli delta jest równa 16. Skoro delta jest dodatnia, na pewno będą dwa pierwiastki, czyli dwa miejsca zerowe. Musimy deltę wcześniej spierwiastkować.
Pierwiastek z delty, czyli z 16, wynosi 4. I liczymy x1 oraz x2. X1 minus b, czyli minus 6, minus pierwiastek z delty i przez 2a, czyli 2 razy minus 1. Wartość licznika minus 10, mianownik 2 razy minus 1 to jest minus 2. Jeżeli podzielimy te dwie liczby ujemne, wynik będzie dodatni i konkretnie 5. X2 minus b, czyli minus 6, plus pierwiastek z delty, czyli plus 4 i przez 2a, czyli 2 razy minus 1. Wynik licznika minus 2, mianownik jest równy też minus 2, zatem x2 jest równy 1. Mamy dwa miejsca zerowe, czyli dwa pierwiastki tego trójmianu. Przechodzimy do rysunku poglądowego. To jest oś x. Na niej zaznaczamy dwa miejsca zerowe, 5 i 1, a zatem w kolejności 1 i 5. Teraz musimy narysować przebieg tego trójmianu. No, albo ramiona będą skierowane do góry, albo w dół, w zależności od wartości współczynnika a. Ponieważ liczbą a jest dokładnie minus 1, zatem przebieg będzie taki, że parabola będzie ramionami skierowana w dół. Czyli tak mniej więcej wyglądałby przebieg tej paraboli. Oznaczamy siatkę znaków. Przed jedynką wartości są ujemne. Pomiędzy 1 i 5 wartości dodatnie tego trójmianu. I za piątką ponownie są wartości ujemne tego trójmianu. Dopiero w tym momencie patrzymy się na znak nierówności. Ten trójmian co do wartości ma przyjąć wartości ujemne, mniejsze od zera, lub wartości równe 0. Ujemne są przed jedynką lub za piątką, ale ponieważ dokładamy jeszcze miejsca zerowe, zatem odpowiedzią końcową będzie przedział od minus nieskończoności i do jedynki i ze względu na to, że jest tutaj równe 0, domknięty przedział, suma i analogicznie od piątki domknięty do plus nieskończoności. Polecenie brzmiało: rozwiąż nierówność kwadratową. Ten zapis jest właśnie rozwiązaniem tej nierówności.